Dzień dobry, witamy wszystkich. Dziś kolejny odcinek specjalny, tym razem poświęcony kibelkom, czyli toaletom publicznym przy autostradach niemieckich. W jednym z ostatnich naszych filmów o A pięć poruszyliśmy ten temat delikatnie i ktoś nawet napisał: zróbcie filmik o kiblach, bo wzbudziło to większe zainteresowanie niż sama A pięć. No więc robimy. O! Jest właśnie kibelek. Za moment sprawdzimy, co tam się dzieje. Gdyby ktoś chciał odnaleźć to miejsce, to jest chyba dwieście osiemdziesiąty trzeci bądź czwarty kilometr autostrady A dziewięć w kierunku Hof. Co tu mamy? Pisuary, kabina koedukacyjna jedna, druga. Najpierw sobie okrążymy dookoła. Wejście służbowe, prawdopodobnie. Ostrzeżenie, ale oni o koronawirusie. Dotyczy to nomen omen świń. Druga kabina. No i tu dla niepełnosprawnych. To wszystko. Dobra, wchodzimy. No nie jest tak źle. Ale zapachy nieładne. Uuu. Szybko lecimy pod krzak. Oczywiście ten sam placyk z toaletą. No i tu piękne miejsca. I można sobie psiknąć na słoneczku, można w cieniu, można sobie usiąść i spróbować na siedząco oblać płot. Do wyboru, do koloru. Można siknąć na zielone, można siknąć na drewniane. Bardzo dużo stanowisk.
Następny kibelek, tym razem na trasie Lipsk Berlin. I znowu czysto. Hmm. No ale ludzie leją dalej pod płotem. Wystarczyło dziesięć minut postoju i udało się podpatrzeć ze trzy takie obrazki. To akurat Niemiec. Udało się uchwycić Niemca, ale tam dalej stoją no, Polacy też, też pod płotem. No nic. Słuchajcie, myślimy o tym, żeby wprowadzić nową usługę. Jakby ktoś był zainteresowany, jak będziecie jechać do Włoch na wakacje, do Chorwacji, czy generalnie jak będziecie gdzieś kierować się na wakacje przez Niemcy, dajcie znać. Możemy dla Was weryfikować czystość toalet po trasie. Gdyby ktoś był zainteresowany taką weryfikacją, to cenę ustalimy indywidualnie. No umówmy się, że pięć robimy w cenie usługi, szósty kibel gratis. Zapraszamy.